Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Trine i dzisiaj ruszamy do Wolvercote Catacombs. No, zaczynamy.
Where are we?
We are beneath the Astral Academy. No one has been here for decades.
Aha! My sword shall lead the way! <laughs> Follow me!
Okej, tym razem nasi bohaterowie nie powiedzieli niczego ważnego, po prostu mag wytłumaczył, gdzie jesteśmy, czyli jesteśmy pod e, tą akademią, a rycerz powiedział, że jego miecz poprowadzi ich i żeby podążali za nim. Czyli nic ważnego. Mamy level up, jej, czyli klikamy I. O tak. I teraz możemy sobie dodać tutaj punkty. Punkty. Hmm, dobra, to mamy cost dwa, czyli tutaj nic sobie nie dodamy, ale za tutaj The knight has a sword and shield and the bla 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 bla. Gives the knights five chance to critical hit enemies, causing triple damage. Ok, czyli będziemy mieć e, większego crit chance'a, czyli obrażenia krytyczne, a tutaj możemy teraz tworzyć um, tak, dwie skrzynki naraz. Fajnie. Tak, dwie skrzynki. O tak, dwie skrzynki. Um, jest ok. Idziemy tu. Czy tutaj nie ma żadnej flaszki? Ok. Dobra, pójdziemy dołem. Zobaczymy, co jest na dole. Na dole mamy skrzynię. O, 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 ty śmieciu. Dobra. Wow, nie nadzieliśmy się, aż dziwne. O dobra, tam mamy flaszeczkę. Łap się. Cholera. Nie, nie, zrobimy to inaczej. Tak. Pach, idealnie. Ciach, ciach, ciach. Tylko tam jest jeszcze jedna flaszka. Bardzo ją chcę. Co? Łap, no. O Jezu. Czekajcie, czekajcie. Jak? Czy można ją zestrzelić? Zestrzel. Chwila, chwila. Eee, jeszcze trochę tutaj. Nope, nie da się. O, dobrze, jest zebrana. Eee, dobra, idziemy dalej. Au! Cholera, dobra, to się przyda już mag. Jego skrzynka. Cholera. Au, dobra, sorki. Trochę ci tam pokułem, ale nieważne, jest okej. Okay. Um, teraz co tutaj? Mamy łucznika. Au! A mnie śmieć trafił. Dobra, teraz już bez problemu, jak jesteś tutaj. Okej, śmierć. Jest życie, bardzo fajnie, bo jesteśmy trochę... Dobra, tu mamy jakieś, zamknię... jakieś zamknięte wrota. Zaraz pewnie je czymś otworzymy. Ty śmieciu!
Okej. Okay. Mamy manę, która nam się kompletnie nie przyda. Hop. Jak to? Nasze ruchy są chyba jakoś um, ograniczone, gdy używamy tarczy. Jakoś chyba inaczej ten rycerz skacze. Okej, więc nie będziemy skakać używając tarczy. Dobra, otworzy się brama? O tak. Dobra, to już się nie będziemy bawić w skakanie, po prostu spadniemy. Flaszka. O! Jest okej. Mm. Hmm, hmm. Jestem w sumie ciekaw, gdzieś tu chyba można było sprawdzić, bodajże na Steamie, um, ile jest flaszek do zebrania na każdym poziomie, bo to chyba jest za, tego, za to achievement. Jestem bardzo ciekaw, ile flaszek ominę, bo już w tym momencie ominąłem z dychę na pewno. Są niektóre pokrywane na, no tak dobrze, że, że aż za dobrze jak dla mnie. Ok. Fajnie. O, mamy skrzynię, mamy skrzynię. Pierwsza skrzynia, o ile jakieś nie przegapiłem już. No co mamy w skrzyni? Found Amulet of Energy.
Aha. This looks very nice. <laughs> Perhaps this journey isn't for nothing.
Okej. Okay. Um, a okej, dobra, dobra. Co my tu mamy? Restore energy for the bar... Beer... Bearer, but only when they are not active. One point of energy is restored for every monster killed. Okej.
Let's strike a deal. I'll help you find whatever you're looking for, and I get to keep all the jewelry.
Ah, that looks very good on you.
Captain Beerheart would not approve of this.
Um, okej, czyli nasza złodziejka zawarła deal, że pomoże im szukać tego, czego szukają, ale w zamian weźmie całą biżuterię, jaką znajdą. Mak oczywiście pochwalił, że to ładnie na niej wygląda, chciał się trochę podlizać. No i okej. Eee, śmierć, nie żyjesz. Eee, dobra, to się przyda mag. Twórz mi skrzynkę. Cholera, nie! Jaki ja głupi. Skaczemy tu. Dawaj kładkę. A, ok. A! Idealnie. Mm. Łapaj się. Co ja robię? Zaraz umrę i się skończy zabawa. Okej, jakaś większa... <gasps> Nie! No to ładnie.
Dobra, chyba musimy skoczyć. Ciach. Ty śmieciu. Po ryju, po ryju! Chyba nawet nie ma... Nie, dobra, bije nas, bije nas. Myślałem, że nie... Nie mam... Że bijąc go blokujemy jego ataki. Nie do końca. No umrzyj. Ile można cię bić? Okej. Dobra, dostajemy za takiego dużego pana aż trzy flaszki. W sumie nie flaszki, bo nie są w wersji butelkowej, ale, ale flaszki. Open chest. Um, co mamy tym razem? Found Strength of the Titans for Knight. Co to daje? A, okej, to jest... The knights can pick up small objects and throw them about. Doing so will slow down the knight's walking speed, bla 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 bla. Okej, czyli możemy podnosić niewielkie przedmioty. Z tym, że wtedy nasz... E, nasz... E, nasza szybkość jest e, ograniczona. Czy możemy zepchnąć te... Możemy. Flaszko! A, no jak to? A chciałem tak ładnie przechwycić. Mm. Ale kurczę, a miała być taka piękna akcja, miałem ominąć wszystkiego. Cholera, magu, Bloks. Tutaj mi zablokuj to. Za zablokuj. Skoczę po flaszkę. E, tu się przyda skrzynia. No, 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 stawiaj. Fajnie. Co dalej? Jakieś kładki. Kurczę, będzie... <gasps> Flaszka. Kurde! W sumie... Ach, po co się bawić magiem, skoro ona zrobi to lepiej. Okej, jeszcze jedna. Um, ale na początek ja bardzo chciałbym się dostać tam na górę. Zobaczyć, co tam jest. Co? Boże, na kolce spadłem. Może tak. Weźmiemy maga. Um, damy trochę to tak. I trzeba po prostu będzie wyczuć moment. O, idealnie! Okej, przejdziemy sobie górą. Czy tam na dole coś jest? Bo mam wrażenie, że coś tam jednak jest. Ale najpierw rozprawimy się z tymi przyjemniaczkami. Wow, na strzała! Czyli ten krytyk jednak sporo daje. E, czy tam coś jest? Bo ja mam wrażenie, że na pewno coś tam jest. Flaszka czy coś. Nie? No nie, tylko kolce. No dobra. Mhm. Tyle ogniów. Ała, ała, kolce! Wszystko przeciwko mnie.
Flaszeczka! Co? Jak ja to zrobiłem? Może tak. Zrobimy tak. I zrobimy tak. I teraz tylko nie umrzeć. Bo będzie źle. Dobra, przynajmniej nasze... Nasze skrzynki się trzymają. A dobra, już tam. A! Nie tak miało być. Wszystko dla flaszki. Dobra. Czy ja umrę? Dobra, nie, jeszcze nie umarłem. Jeszcze. <gasps> Boże! Ale jestem słaby. Continue from last check. Kurczę, trochę daleko. No ale cóż. Mhm. Dobra, dojście tam raczej nie będzie jakieś super trudne. Kurde, tylko żebym jeszcze w kolce nie wpadał po drodze. A, okej, to jest coś, czego się nie złapiemy. No i coś, co nie przeciągniemy na dół. Mm, skrzynka. E, druga. Tylko żebyś się trzymała. Bardzo fajnie. Kurde! Jak ja jestem głupi. Dobra, dobra. Przynajmniej dotarliśmy tam, gdzie trzeba było. Co? Jak ja to zrobiłem? Dobra. Chodź ty, złodziejko. Chodź, kurde, śmieciu. Śmierć, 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 zgiń. Przepadnij. Blok i nakurwiam. Jeszcze raz blok. Kurde, łucznik na górze. A z tobą się rozprawimy tak. O, jeszcze, jeszcze i więcej. Jeszcze, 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 kurde, ile was tu? O dobra, jest życie, jest życie, jest fajnie. Boże, ile ich tu jest. Co dalej, co dalej? Mamy flaszki, nawet dwie. No ach, prawie. Cholera. Tam w ogóle da się doskoczyć tak skokiem? Da się. Um, dobra, jedziemy. Tego się nie złapiemy, więc lepiej teraz nie spaść. Dobra, fajnie, mamy checkpoint. Przyda się, bo już mag nie żyje. Nie żył. Mm, co teraz? Skrzyneczko, dobra, trochę chyba mała. Albo po prostu, Boże, możemy tak zrobić. A.
Ale... Jaki śmieć! Rozwalił mi moje skrzynki. Ale dobra, możemy to zrobić bez skrzynek. Chyba. Tak, możemy. No, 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 no. Co ty robisz? To nie, to stworzymy tu... Jak to? Skrzynko? Proszę. Tu. No jak to nie mogę? O, o, dobra, dobra, dobra. Możemy sobie podskakiwać i jakoś działa. E, co teraz? Dobra, tutaj mamy jakieś e, kolczaste cosie. Zgaduję, że musimy... Co my musimy? Mamy tutaj jakieś przyciski, ale... Ach, dobra. Po pierwsze skrzynka. Skrzynka! Skrzynka! No, dziękuję bardzo. Mm. Druga tutaj, żebym mógł sobie jakoś tutaj przez... <gasps> Co mnie? Co? Wad! Czemu tam było coś na górze? O Boże. Co to mnie zabija od razu? No naprawdę? To ja potrzebuję maga. Jak to tak działa? Czemu tam na górze coś mnie blokuje? Jakie to jest... No! Kurde! Oh! Continue from last checkpoint. Ja nie mogę. Magu. No jeszcze, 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 jeszcze. Ech, muszę się pobawić w przestawianie tych kolczatek. Ty. Tu. Strasznie nieprzyjemne jest to, że one zabijają od razu. Tak nie powinno być. Ty, nie tocz się tutaj do mnie. Dobra, teraz jakoś damy radę. A nie, tu jest jeszcze jedna. Idźże tam. Dziękuję bardzo. Co jest tutaj? Tutaj mamy kładkę. A czy coś tam wyżej może? Nie, dobra, tam raczej nic nie ma. Idziemy dalej. Już nie chcę mi się bawić w te kolczatki, bo one są złe. Ciach, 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 ciach! Śmierć! Rycerz. W twarz! Prosto w twarz. Okej. Eee, tutaj przyda się skrzynka. W ogóle zauważyłem, że robię bardziej koła niż kwadraty, ale mimo wszystko się udaje.
Okej. Ty. O, dobra. Najpierw się rozprawimy z tym. Dobra, nie, zejdę na dół, będzie szybciej. Kurczę, rozwaliłem skrzynkę. Aaaa! Znowu! Jakim sposobem... Jak on bije? Że on bije za siebie. Hop. Um, dobra, tu się przyda następna skrzynka. Tylko żeby... No dobra, chyba dam radę. Dam... Aaaa! Minimalnie, ale dałem. No, skrzynka, skrzynka. <gasps> Kurde! A, zły kąt ustawiłem. O! <laughs> Okej. Zgnietliśmy go trochę. Eee... Skrzynka Plox. No, no. No, czemu ona się tak kręci? Ja nie mogę. Jakie to jest gówno. Skrzynka. I teraz, żeby ładnie ją ustawić. No, no teraz się kręć. No teraz się nie kręci naprawdę. O, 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 o. O! Idealnie. Idealnie, idealnie, kurczę. Następna skrzynia. Może coś dla maga tym razem. E, energy vial. Co to jest? Co to jest? E, restore lost energy for the character that possesses it. Automatically restore thirty percent of energy that the kurde. That the character uh, for the character when the energy of the character is used up. It can only be used once. Okej, czyli możemy chyba tego użyć, żeby odzyskać energii trochę, kurde! Czemu tutaj się tak źle chodzi? Dlaczego? Ale przynajmniej nie musimy już tam chodzić. To się chyba, ta fiolka się chyba napełnia wtedy, kiedy używamy energii. Eee... Nie, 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 dobra, dobra. To automatycznie wznawia nam energię, jeśli ją stracimy. Może już tam słyszałem. No, już się pojawili następni. Kurde, śmieciu. Idź stąd. Ach, tak się nie da. Dobra, najpierw się rozprawimy z nimi. Idźcie mi stąd. Chodź, chodź. Kurczę, szkoda, że nie, my nie możemy się tak wspinać jak szkielety. No cholera. Może tak. Stworzymy sobie skrzynkę. Skrzynkę. Dziękuję. Drugą skrzynkę. Tylko żeby... Jakim sposobem ty stoisz? Powinnaś się przewalić i stać normalnie.
Dobra, trochę może z drugiej strony, żebym ja tu miał taki mały schodek. O tak. I teraz... No. O tak. Jest okej. Idziemy dalej. Co tutaj mamy? Mamy ogień. Ogień jest zły. Nie lubimy ognia. Ale nie zawsze ma się to, co się lubi. Cholera. Mm, ja chcę tą flaszkę tam. Bardzo, bardzo ją chcę. No już, kurde, <laughs> miałem bić. Dobra, walić tą flaszkę. Jak nie ma wojownika, to nie ma co. Byle jak najszybciej, byle jak najszybciej. O, co to?
Look at that! It must be the tomb!
Yes, you are correct. This is the tomb of the Guardian. It has inscriptions all over it.
Okej, czyli znaleźliśmy ten grobowiec.
As the wizard read the inscriptions, legends of artifacts began to emerge. There had once been three guardians, each with an artifact to protect. The Trine was an artifact of the soul and righteousness, and a catalyst for the powers of good that had quietly helped raise young, good-hearted wizards in the Astral Academy. The two remaining artifacts were mentioned only briefly. The second artifact that pertained to mind and power had been stored in the great castle in the middle of the kingdom. The wizard did not yet understand everything the inscription said, because some pieces were clearly missing. But it was enough. Their destination was the castle, home of the second artifact. Ominous sounds echoed in the distance. A vast wasteland lay between our heroes and the castle, the Dragon Graveyard.
Mm, Okej. Tak więc mag, prze mag przeczytał na grobowcu y, zapiski y, i odczytał z nich legendę o trzech strażnikach, y, z czego każdy miał do ochrony jakiś artefakt. Z czego właśnie jeden to była właśnie nasza trójna, trójnia The Trine, y, czyli artefakt tam było prawości i umysłu, czy jakoś tak? Nie. Mind and Power to był ten drugi artefakt. W każdym razie jakiś tam, no, no, jakimś tam artefaktem była ta trójnia. I nasi bohaterowie teraz zmierzają, tak mówię w dużym skrócie, ale zmierzają teraz do zamku, czyli tam, gdzie jest e, ten drugi artefakt, e, czyli ten od Mind and Power. E, jednak mm, muszą się przeprawić przez Dragon Graveyard, czyli smocze, smocze cmentarzysko. No, czyli miejsce, gdzie wybierzemy się już w następnym odcinku. Tak więc dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. Zaprasz- zachęcam do subskrypcji i łapkowania w górę. I do następnego odcinka. Trzymajcie się i cześć.